Niech się stanie zadość, oby ta nasza czytelnia służyła dzieciom jak najlepiej, a my żebyśmy się w niej rozwijały i miały twórczą pasję.
Pani Ewa powiedziała, książka to jest książka, zapach tego papieru, świeży druk, farby drukarskiej. Także to jest to coś, to jest ta magia, która powinna was przyciągać wszystkich. A wy zarażajcie swoją pasją wszystkich, których spotkacie na swojej drodze. W domu babcia czytała, dziadek coś tam czytał, niechętnie, ale czytał. Rodzice w domu, pewnie częściej mama. Jak będzie tak z pokolenia na pokolenie przekazywana taka pasja, to myślę, że wy też będziecie swoich kolegów i koleżanki zarażali do czytania. Wiem, że lektury niechętnie, ale może inne różne rzeczy, które was będą interesowały, to wpadną w wasze ręce te książki. Tego wam szczerze życzę.
Dziękujemy. No to teraz